Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca. Ofiaruję wam wodę ze źródła miłosierdzia Bożego, abyście się nawrócili i nie zeszli z właściwej drogi. Dzieci moje muszą wytrwać, chociaż wody są wzburzone i nie widać wyraźnie horyzontu, wiara czyni cuda najbardziej nieopisane i niewyobrażalne. Moje dzieci muszą być pokorne i w chwilach utrapienia bić pokłony przed Trójcą Przenajświętszą. Akt pokory otwiera drzwi i daje światło, którego potrzebuje istota ludzka, aby w odpowiednim momencie podążać we właściwym kierunku i nie podejmować pochopnych decyzji, które nie są zgodne z wolą Bożą. Moi umiłowani, dobrze wiecie, że diabeł i jego zwolennicy nie szczędzą środków, aby doprowadzić do upadku choćby jedno z moich dzieci, ponieważ z góry wiedzą, że moją ręką przyprowadzę przed oblicze Boga każdego, kto powierzy się mojej opiece. Żyjecie pośród zamętu, który przychodzi do was z jednej i drugiej strony we wszystkich dziedzinach, w których rozwija się człowiek. Nieustannie atakowany jest umysł, co sprawia, że zmysły duchowe błądzą i wyrywają się przeciwko mojemu synowi i przeciwko wszystkiemu, co jest związane z drogą świętości. Wszędzie mnoży się wylewność zła, a ilu członków ludu mojego syna stara się pracować w porę i nie w porę, aby nie zginęły dusze. Jest ich tak mało, tak mało, a tak wielu jest tych, którzy stają się wściekłymi wilkami przeciwko ludowi mojego syna. Ten, kto mówi, że kocha mojego syna, a odmawia przestrzegania prawa Bożego, jest hipokrytą. Człowiek, który mówi, że mnie kocha, a staje się prześladowcą swoich braci i sióstr, gdy jego ludzkie ego nie podziela tych samych myśli, uczuć i zrozumienia, jest hipokrytą. Jest tak wiele przeszkód otaczających moje dzieci, tak wiele pokus we wszystkich dziedzinach, że w tej chwili wszyscy jesteście poddawani próbom, w wierze, w pokorze, w nadziei, w miłości, a rodzina jest poddawana próbom, ponieważ diabeł chce zniszczyć instytucję rodziny, aby obalić kolebkę miłości do Boga. Wprowadziliście najbardziej okrutny z możliwych wynalazków, dzięki którym ludzkość się unowocześniła, telewizję.
Domy przekształciły się w ośrodki poważnych perwersji, sale gimnastyczne, gdzie każda jednostka ćwiczy się w spełnianiu próśb, które diabeł kieruje za pośrednictwem tego medium, aby doprowadzić człowieka do upadku, doprowadzając go do niekontrolowanej ambicji o wszystko, będąc marionetką w rękach diabła, który przebiegle ewoluował poprzez źle wykorzystaną technologię, która szkodzi duszom moich dzieci. Wszystko zostało już powiedziane. Człowiek będzie czcił fałszywych bogów stworzonych przez siebie samego. Będzie żył bez Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, będzie karmił się grzechem i jego obrzydliwościami, będzie wzrastał w herezjach i będzie dążył do usunięcia ze wszystkiego, co go otacza, wszelkich znaków Bożej miłości, poczynając od krzyża, i w ten sposób da władzę diabłu, aby ten nabrał sił przeciwko ludzkości, podkopując ludzkie serce, aby je zahartować, i w ten sposób człowiek niszczy samego siebie, niczego się nie bojąc. Umysł człowieka nie powstrzymuje się, pociągnięty kłamstwem i ignorancją, w których się pogrążył, gdy odłożył Boga na bok, a postawił na pierwszym miejscu to, co światowe i grzeszne. Dlatego, dzieci, nie powinniście ani na chwilę tracić czujności, abyście nie zaparli się Boga, gdy wyróżnią was za to, że kochacie Go ponad wszystko i jesteście prawdomówni. Ponieważ świat jest w rękach króla kłamstwa i oszustwa, jakże wielu moich upadnie i zamknie się przede mną z powodu zręcznych słów tych, którzy nie chcą, aby ludzkość się przebudziła. Podejmijcie trud życia w pokoju wewnętrznym, życia w miłości, bycia wyrozumiałymi i odłożenia na bok wyniosłości i tego, co światowe. W przeciwnym razie będziecie mieli udział w wielkich błędach, które uwięziły ludzkość i przez które będzie cierpieć wielka jej część. Człowiek wiary będzie prześladowany i będzie cierpiał za swoją wiarę, ale nie zapominajcie, że wiele się żąda od tych, którym wiele się daje, i tak samo ten, kto wiele daje, otrzymuje koronę wiecznej chwały. Musicie być świadomi i pomagać sobie nawzajem, musicie iść w jedności, aby być siłą sprawczą dobra na ziemi, i aby nie została ona oddana w ręce zła. Wy, ludu mojego syna, nie możecie się rozpraszać, ale musicie wzrastać i głosić wszystkim waszym braciom i siostrom, że prawdziwe dobro można znaleźć w zjednoczeniu z moim synem. Jakże często wzywałam was do poznania mojego syna.
Wzywam was do zgłębiania mojego Syna, abyście zarówno rozumowali, jak i byli świadomi tej boskiej miłości, abyście byli przyciągani do Boga. Czekajcie cierpliwie. Mój Syn pośle wam swojego anioła pokoju, kiedy będziecie go najbardziej potrzebować, aby wam pomógł. Umiłowani moi, ludzkość utwierdza się w gospodarce, dlatego dla porządku światowego zasadnicze znaczenie ma destabilizacja ludzkości poprzez upadek gospodarki. Ciągła niepewność w gospodarce światowej jest częścią planu tych, którzy dyktują kierunek narodom. Ta niepewność spowodowała wzrost narodów, które ukradkiem przygotowują się do wstrząśnięcia światem, najeżdżając go niespodziewanie. Lud mojego syna zostanie oczyszczony, Kościół mojego syna doświadczy tego, co nieoczekiwane, zostanie wstrząśnięty. Mój syn wezwał wszystkich, ale nie wszyscy go posłuchali. Głosy zła przemawiają do waszych uszu, aby oddzielić was od dobra. Bądźcie sługami dobra, nie oddawajcie złem za dobro, bądźcie posłańcami miłości. Jako matka ludzkości wzywam was wszystkich, abyście byli pomocnikami waszych braci i sióstr, i nie zapominali, że musicie dążyć do świętości, budując na dobrych uczynkach. Wzrastajcie, dzieci, wzrastajcie. Błogosławię was z mego niepokalanego serca. Mój płaszcz was okrywa, nie lękajcie się, jestem tutaj. Matka Boża.